Karta na dziś to siódemka mieczy, mamy piętnasty dzień września, jest to poniedziałek. No cóż, w przypadku siódemki mieczy to przede wszystkim bardzo silne ostrzeżenie przed osobami nam nieprzyjaznymi. Tarot poprzez tę kartę namawia bardzo intensywnie Państwa, abyście Państwo bardzo dokładnie ważyli słowa, które wypowiadają Państwo publicznie, abyście Państwo pamiętali, że nie wszyscy, którzy deklarują nawet, są Wam przyjaźni, abyście Państwo uważali na siebie na drodze, bo mogą Państwa spotkać osoby, które wiedzą lepiej, tak? Czyli tutaj jest możliwy błąd, jeżeli chodzi o prowadzenie samochodu. Nie wypadek, ale błąd. Ogólnie rzecz biorąc, to jest karta, która pojawia się wtedy, kiedy powinniśmy być bardzo, bardzo czujni i dobrze oglądać się za siebie i oglądać swoje otoczenie. Dzięki temu spokojnie przejdziemy do następnych dni i wszystko ułoży się po naszej myśli. A my się polecamy. dobra wróżba kropka p l.